Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I witamy we wtorkowym temacie. Jarek Adamek jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ślisko u ciebie też było na chodniku?
Ślisko było, trochę było ślisko, rzeczywiście. Na deptaku było strasznie ślisko. Tam te granitowe płyty są przepiękne, ale jakiekolwiek opadnięcie na nie czegoś, co zamarza, czyli śniegu albo właśnie deszczu, powoduje, że tam jest po prostu koszmar.
Uważajcie. Mhm. Prześliskie.
Ale jak to u Państwa wyglądało? Czy macie tam u siebie, gdzie mieszkacie, też taki lodowy Armagedon? To zadzwońcie. Kolega z Białegostoku do mnie właśnie napisał, że w Białymstoku jest taki Armagedon. Tam nawet chyba szkoły są zamknięte.
Zamarzłe?
Komunikacja nie jeździ. No po prostu się nie da wyjść z domu.
Mhm.
Tylko że oni tam dużo śniegu też mieli, więc pewnie jak to wszystko zaczęło marznąć, to... A jak to wygląda u Państwa, to oczywiście proszę nam, możemy się o tym też porozmawiać. 65 529 5529. Liczymy na Państwa telefony. Liczymy na to, że sobie przez te pół godziny najbliższe porozmawiamy, podzielimy się różnymi doświadczeniami pogodowymi i nie tylko, bo można także o wszelkich sprawach, które Wam tam trochę psują ten przedświąteczny czas.
Ja sobie przypomniałem o takich zamarzniętych dniach kiedyś, dawno temu. Jeszcze kiedy mieszkałem we Włószakowicach, tam na ulicy obecnej 3 Maja taka górka jest.
Mhm.
Myśmy z tej górki zawsze zjeżdżali na sankach, ale jak tak zamarzło właśnie, to zawsze podchodząc do tej górki śmialiśmy się z tych, którzy już leżeli, a potem każdy z nas. Tam nie można było przejść. Tam po prostu bez wiaderka z popiołem nie warto było nawet się wybierać. A to była jedyna droga do szkoły, czy też gdzieś. O, pieskarka właśnie nam trąbiła.
Pozdrawiamy serdecznie Piastkarki.
Bardzo gorąco.
Dzisiaj jesteście na pewno bardzo cenieni przez społeczeństwo naszego regionu i podziwiani, i wyglądani z tęsknotą także. 65 529 5529. My oczywiście sprawdź telefon, bo my oczywiście tutaj z Grzegorzem możemy snuć wspomnienia idące w przeszłość odległą, jak tośmy się w życiu naślizgali przez te pół wieku.
Ja może sprawdzę telefon może. O. I słowo życie nie tylko przez rzecz z kropką mogło być tu pisane.
I nie tylko.
Mhm.
Ale w końcu w tej audycji nie o to chodzi, żebyśmy my tu snuli Państwu wspomnienia, tylko żeby Państwo z nami pogadali.
I to właśnie doczekaliśmy się. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witam wszystkich. Mam taką prośbę. Prosiłbym o kwiaty i motyle dla tego pana, który wczoraj ogłaszał się z tymi choinkami.
A, tak, był taki telefon rzeczywiście do tematu dla reportera, a myśmy pana odesłali do Radiobazaru.
Tak, ja zadzwoniłem i powiem panie Jarku tak. Ja osobiście nie potrzebuję choinki, ale zobaczyłem, czy co ktoś nie robi, jak to się mówi, numerów, nie?
No, no.
I z tą choinkę mi przywiózł wczoraj wieczorem, a ja ją zaniosłem obok do klatki do starszego małżeństwa. Oni to są stare dziadkowie, prawie z domu nie wychodzą. Babcia się bardzo ucieszyła, że jej choinkę przyniosłem, nie?
O. Super.
I gość wczoraj przywiózł choinkę.
Ładną.
Bardzo ładna, jodła srebrna.
O kurczę, to nawet powiem, że to i to za darmo, przypominamy, pan się ogłaszał, nie?
Tak, tak, tak.
No.
Miała, jak ją postawiłem, bo ją wystawiłem na balkon u tych państwa, jak ją postawiłem w pokoju, to tak, bo ja wiem, 20 centymetrów od sufitu.
No idealnie wręcz.
Piękna, piękna. Tylko co, trzeba ją zrównać na dole, bo jest ukosa ścięta, ale to tam jest szczegół.
Aha. A to szczegół tam każdy ogarnięty technicznie, choćby umiejący posługiwać się piłą.
Tak. Ja tam obiecałem, że w piątek przyjdę i tam ustawić tą choineczkę.
O, to dla pana też w takim razie kwiaty i motyle, że pan tak o sąsiadów dba. Czyli dla obu panów, dla pana, który podarowywał wczoraj choinki, rzeczywiście pan zadzwonił, ale tam na wszelki wypadek go odesłaliśmy do Radio Jarmarku i w tym Radio Jarmarku się był podał.
Dzięki. Dzięki wam.
Dobrze, Grzegorzu, to był piękny, piękny gest.
No, ja jestem gotowy. Dwa piękne gesty.
Dwa piękne gesty, czyli kwiaty i motyle zagramy raz, ale dla dwóch panów. Proszę bardzo.
Powiem ci, że czuć takiego ducha świąt trochę dzięki temu.
Tak, naprawdę. Słuchajcie, wiecie, ile kosztują choinki? No, takie prezenty to one tanie nie są, tym większe tak wyrazy podziwu dla pana ofiarodawcy. Skorzystałbym, ale mam już choinkę zamówioną. Przyjedzie w piątek.
Ale może ktoś z państwa potrzebuje.
Jestem ciekaw właśnie a propos tego, co mówił pan słuchacz o tym, że 20 centymetrów do sufitu brakło. Ciekawe, czy ja się wstrzelę z rozmiarem, bo już przynajmniej dwa razy w życiu w Wigilię po piłę do sklepu budowlanego leciałem.
W razie czego zadzwoń, mam dwie.
O, to dobrze.
Telefon.
Odbieramy telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzwonię z Rawicza w sprawie ulicy Dworcowej w Rawiczu.
Mhm.
Nie zawsze słucham waszej audycji, być może tam już były jakieś telefony, ale nie dalej jak dzisiaj rano byłem tam i na tej ulicy jest po prostu ciemno. I to nie tak, że nie działa jedna lampa czy dwie, tylko na odcinku od tunelu wzdłuż dworca aż do ulicy 11 listopada nie świeci żadna lampa.
O.
To jest główne wyjście z budynku dworca w kierunku miasta, powiedzmy.
Mhm.
Tam ludzie parkują auta. No wieczorem jest spory ruch jak na Rawicz, szczególnie gdy przyjedzie pociąg.
Mhm.
No i tam jest po prostu ciemno. Nie wiem, można by coś gdzieś interweniować, bo myślę, że tylko czekać, aż ktoś kogoś rozjedzie, najedzie, czy wydarzy się coś złego.
Okej. Znaczy interweniować, tak.
I to nie jest sytuacja, która ma miejsce dzisiaj czy wczoraj, tak? Tylko z tego, co się orientuję, bo sporadycznie tam kogoś odwożę na dworzec, no to chyba już od jesieni tam to oświetlenie nie działa. Cała ulica jest ciemna, naprawdę ciemna, naprawdę jest niebezpiecznie. Szczególnie teraz.
Interweniować,
Zaparowane szyby w autach, tak, ślisko.
się nie wstrzelę. Interweniować oczywiście będziemy, natomiast ja pamiętam, że swego czasu tutaj graliśmy Kwiaty i Motyle za to, że tam naprawiono czy zrobiono to oświetlenie, więc nie wiem, co się stało, że ono znowu nie świeci. Dobrze, spróbujemy się wywiedzieć, co się dzieje i poprosimy oczywiście o to, żeby tam, jeżeli to możliwe, w miarę szybko jeszcze do świąt naprawiono te światła.
Żeby było bezpiecznie.
Ulica Dworcowa od tunelu do ulicy 11 listopada w Rawiczu. Dziękujemy bardzo.
65 529 55 29. Czekamy pod tym numerem na kolejne tematy.
Czekamy. Czekamy i oczywiście to tak jest, że tam próbujemy wejść w dialog czasem ze słuchaczami, ale słuchacze tak przedstawiają tę sprawę, że tam nawet nie damy rady czasem się wstrzelić, a to nie przeszkadza, to audycja na żywo. Także tu państwo są najważniejsi zresztą, oczywiście. 65 529 5529. Co tam jeszcze u kogo słychać dzisiaj przy tym pięknym 20 grudnia?
Słonecznym.
To już tak, tak.
Nie wiem, czy widzisz. Bardzo piękny dzień.
Gdzieś tu ja mam tylko, co prawda, kawałek okna u ciebie w tym momencie do dyspozycji, ale widzę ładnie rozświetlony, zabytkowy budynek przedszkola naprzeciwko, taki właśnie w słoneczku.
Mhm. I święta mają być takie też właśnie słoneczne. Ciepłe nawet, 7-9 stopni Celsjusza.
Oto gołoledzi nie będzie, ale Białystok spłynie.
Nie będzie. No chyba, że tam będzie jednak też w okolicach zera. No to może nie spłynie.
Spłynie, mówię ci. 65 529 5529, mamy kolejny telefon.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja dzwonię w takiej troszeczkę nietypowej sprawie może, bo czy może się orientuje pan, czy nadal w Enei w Lesznie trzeba uzgadniać rezerwację wizyt?
Tak na 100% się nie orientuję. Wiem, że raczej tak. Chyba że akurat przypadkiem trafi się na wolne okienko, no ale to oznacza, że trzeba tam po prostu dybać. Więc może lepiej uzgadniać.
Aha.
Natomiast Enea bardzo mocno rozwinęła swoje te zasady komunikacji elektronicznej. Może to jest sprawa, którą da pani radę załatwić elektronicznie przez stronę, żeby...
No właśnie też próbowałam nawet na infolinię się dodzwonić, ale wczoraj ponad 2 godziny.
Mhm.
No a to niestety chyba będzie taka sprawa, że muszę właśnie osobiście i próbowałam nawet tą wizytę umówić, ale też to było niemożliwe.
A.
Ja się wstrzelę, jeśli mogę. Na stronie enea.pl łamane na rezerwację. Tam ponoć można się umówić na taką wizytę.
Zarezerwuj wizytę w boku, czyli biurze obsługi klienta i już sobie patrzę, jak to wygląda w ten bok nasz.
Dobrze.
A my jesteśmy co? My jesteśmy Leszno. I gdzie to Leszno? I mi się nie pojawia to Leszno. Dobra, no będziemy patrzeć tak może w międzyczasie, czy się nam uda na przykład tak z marszu. O, ja tutaj wpiszę Leszno. I zobaczymy. A to proszę zostać na nasłuchu, może nam się coś tutaj wyjaśni.
Dobrze, okej.
Dobrze.
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
Okej, pozdrawiamy.
Też próbuję wejść, ale jakoś nie umiem.
No właśnie jakieś skutki, coś. Piszę Leszno, nic się nie dzieje.
Rezerwacja. Rezerwacje.enea.pl. Mam coś takiego. Rezerwacje.enea.pl.
Ty masz rezerwację, ja mam...
Tak, i jeśli Państwo to ja wpisałem w ogóle rezerwacja Enea Leszno w Google i mi wyskoczyło to.
I co?
I teraz jak kliknąłem w link rezerwacje.enea.pl, wyskoczył mi wybrany bok Leszno, Grunwaldzka 128, można wpisać imię, nazwisko i tak dalej.
Umów wizytę w boku.
Tak.
Dobrze.
Także no proszę spróbować. W Google'ach wpisałem, no ja powiem co wpisałem. Enea Leszno rezerwacja. I pierwszy link, który wyskoczył.
A czy ci wyskakuje wolna data i godzina? To jest pytanie.
Proszę bardzo, zaraz sprawdzę. Wolna data i godzina. No wybierz datę i godzinę i tutaj nie widzę na styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec.
No. No właśnie. Panie, prędzej kupisz pan bilet lotniczy za 10 zł niż...
A no tak, czyli znalazłem wejście do szafy, a nie ma z niej wyjścia.
Znalazłeś szafę, ale nie znalazłeś drzwi do szafy.
Troszeczkę tak.
65 529 5529. Jeżeli państwo tam macie jakieś informacje pocieszające naszą szanowną słuchaczkę, że jest możliwość wbicia się na wizytę, to dajcie nam znać, bo my mówimy na gorąco, teraz próbujemy to ogarnąć.
I tak na gorąco to nam niezbyt idzie, powiem szczerze. Ale może ktoś z Państwa ma... O.
Ale widzisz, a jak wbijam,
Ale muszę napisać, że nie jestem robotem.
Nie, wbiłem swoje imię, nazwisko, wbiłem sprawę, oferty, promocje na przykład i na wtorek 20 grudnia mam tutaj, widzisz, wybrany termin, albo na 21, 22, 23, 27.
I? A. Są terminy.
Tak, można.
Okej, czyli wpisze się dane.
Dopiero jak wpiszesz dane, tak, to wtedy wyskakują terminy.
A, widzisz.
Czego się nauczymy sami przy okazji.
No to się umów, jak już się...
Na dzisiaj można też się umówić. Widzę, że jest możliwość.
No to się umów, Grzegorz.
Ja nie chcę, bo nie mam sprawy.
Prądu.
Tym bardziej, że wpisałem oferty, promocje.
A no, nowy klient to może ma lepsze wejścia.
Ale przepraszam, umowy, zawarcie, zmiany, proszę bardzo, można też.
Są terminy.
Faktury płatności, są terminy, co tam jeszcze mają.
Dobrze.
Sprawy techniczne też mają terminy.
Dobrze, no to super. No to już wiemy jak, szanowna pani słuchaczko, rzeczywiście przez stronę internetową Enea jest taka możliwość. Grzegorzowi się przed chwilą o mały włos by udało i by sobie...
Tak. Tylko nie mam po co na razie.
A mogłeś sobie siłę podciągnąć. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
<clears throat> Ja dzwonię ze Wschowy.
Aha.
Tu chodzi o lampę, nie świeci już prawie od pół roku na ulicy Krótkiej.
Lampa, ulica Krótka.
Tak.
Dobrze. O, nasz fantastyczny reporter Bartek, jak będzie jechał do pana burmistrza, to przy okazji poprosi o to, żeby tę krótką tam...
Tak, już prawdopodobnie była interwencja tam nieraz, no ale jakoś nic, jakoś,
Może jest felerna lampa, no to może całą lampę trzeba wymienić. Ale dobrze, na ulicy,
no niedawno były wymieniane na te ładne lampy.
ale dalej nie świeci.
I dalej nie świeci.
Ha, ulica Krótka we Wschowie, zanotowałem.
Tak, krótka.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Ulica Krótka i telefon też krótki, więc jeżeli jeszcze jeden krótki przed przerwą nam się tutaj uda, to zapraszam bardzo serdecznie. 65 529 5529.
No i coś nie dzwoni.
Dzisiaj jest tak spokojniej dużo.
Ja myślę, że część z nas stoi pewnie w kolejkach po karpia albo jakieś inne pyszności.
Kupują państwo karpie jeszcze.
Ja mam ochotę.
Takie do wanny.
Nie do wanny, ja mam ochotę już kupić karpia takiego spreparowanego lekko.
I już dzisiaj.
No może dzisiaj, może jutro.
Chcesz go w galaretę, jak rozumiem.
Nie. Ja bym go wsadził najpierw w warzywa takie tam, seler, por, marchewka, różne takie.
O, też. Dobrze, to może sobie państwo w tym momencie pomyślą o jakimś fajnym przepisie na święta, który nam tutaj państwo sprzedadzą, ale to sprzedajcie nam go za 2 minuty, bo teraz krótka przerwa.
My tu przed chwilką z Jarkiem wymieniliśmy tradycje rybne, nasze rodzinne, różne.
Tak.
Zrobiło się pysznie, ale teraz państwa prosimy o różne.
O telefony.
Tak, i mamy już.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Halo?
Dzień dobry panu.
Dzień dobry. Pan co, dzwoni w Lesznie ze szpitala. Wychodziłem. Chodnik jest oblany, tym popryskany,
Mhm.
a drogi dojazdowe i parkingi w ogóle nieruszone.
Dojazd do szpitala, jak rozumiem, oblodzony.
Tak, tak. Sam wejście, parking, ten chodnik do ulicy jest posypane, ale te drogi dojazdy za to pieniądze biorą.
Dobrze, to jeżeli nasi tutaj przejeżdżający obok nas piaskarko-solarkami i nas pozdrawiający zawsze, za co bardzo dziękujemy, nas słyszą, jakbyście tam panowie podskoczyli na Kiepury i tam przejechali raz drugi przez Kiepury i przez tę ulicę, która idzie wzdłuż głównej fasady szpitala, to będą nasi słuchacze, pacjenci bardzo wdzięczni.
Żebyście nie robili w większej frekwencji komuś tam na gipsowni.
A parking, tak. A parking to pamiętam, kiedyś była taka gołoleć w Boże Narodzenie samo, a w szpitalu była wtedy apteka i jadąc do moich rodziców, żona poprosiła, żeby zahaczyć o aptekę i tam wtedy było nas dwóch kierowców, którzy na tym puściutkim parkingu bączki kręcili mimowolnie i w końcu znaleźliśmy sobie taką skrzynię z piaskiem i sobie sami obaj wysypaliśmy taką ścieżkę, żeby wyjechać z tego oblodzonego parkingu.
Jak dobrze innym zrobiliście.
To tam będzie z 15 lat temu, jak nie więcej, ale tak było.
Mhm.
Pamiętam to Boże Narodzenie. Co dojechałem do Rydzyny i stwierdziłem, że wracam, bo się po prostu nie da jechać.
Mm.
Taka była ślizgawica. I przez Gostyń tak robi jechałem. 65 529 5529. Zapraszamy bardzo serdecznie w sprawach lodowych, ale nie tylko. Także kto tam co by jeszcze chciał nam powiedzieć, to będziemy się bardzo cieszyć razem z Grzegorzem. A tak jak Grzegorz, to nie cieszy się nikt w tym mieście.
Tak.
Jakbyście go raz zobaczyli cieszącego się, to ten widok pozostanie w was do końca życia. <laughs> 65 529 5529. Gdzie tam jeszcze co u was?
Może o prezentach coś powiecie, na przykład, albo o tych karpiach, które kupujecie albo nie kupujecie.
A właśnie, tak a propos prezentów, serdeczne pozdrowienia także dla wszystkich kurierów. Bardzo serdeczne. Dzisiaj się okazało.
Mają co robić.
Tak, mają co robić, więc żebyście byli dla nich mili, wyrozumiali i żeby oni też tak, no, sprawnie, ale bezpiecznie, bo to trzeba tymi samochodami wszędzie na czas dojechać, więc wiem, że nie macie łatwo, ale pozdrawiamy kurierów. 65 529 5529, mamy telefon.
Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Coś słabo słyszę, momencik.
My pana bardzo dobrze słyszymy, także śmiało proszę mówić. Tak.
Aha, dobra. To ja mam taką sprawę w Zaborowie, jak jest Dino
Mhm. Aha.
i przejazd w stronę spacerowej, tam tego przejścia podziemnego, co teraz zrobili.
Mhm.
Jak się jedzie właśnie od tego przejścia podziemnego w stronę Dino, jest uliczka w prawo. Jest tam taki dom cygański i Dino.
Okej.
Nie ma tam żadnego znaku,
Mhm.
a teoretycznie muszę ustąpić pierwszeństwa tym ludziom z prawej strony, ale tam ich zupełnie nie widać, jak się wyjeżdża.
No. Aha.
Jakieś lustro, znak, cokolwiek postawić, bo tej drogi naprawdę jak ktoś nie zna, to nie widać.
Dobra.
Jak ja jadę z domu, no to muszę jechać lewą stroną, żeby nikt we mnie nie uderzył przypadkowo.
Okej, co spróbujemy sobie ustalić tylko nazwę tej ulicy i...
To jest 1 maja, tylko ta uliczka za Dino. To pod 1 maja podlega.
Uliczka. Ach, to pod 1 maja. Dobrze. Uliczka Zadino, wyjazd, jak rozumiem, do Spacerowej. O to chodzi, tak?
Tak jest, tak jest. Jak się jedzie od przejścia podziemnego w stronę Dino, to przed Dino jest właśnie taka uliczka w prawo, jest utwardzona, bo jest asfalt zrobiony.
Mhm. Mhm. Dobra.
I w tym momencie w teorii muszę ustąpić pierwszeństwa, no ale ja nie widzę, czy tam coś jedzie, czy nie.
Okej, dobrze. Wskażemy to miejsce jako potencjalnie niebezpieczne. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Okej.
1 maja się ta uliczka też nazywa.
Aha, czyli taka jakaś gaska, takie zapłocie tam.
Mhm. Ta ulica, o której pan mówił, to jest też ulica okrężna, spacerowa jest kawałek za zakrętem jakby to, a ta, która przecina 1 maja w jedną i w drugą stronę, to okrężna się.
Czyli najlepiej by było kogoś z zarządu dróg tam po prostu wziąć i pokazać. Chyba że ktoś z zarządu dróg tam mieszka, to jak mieszka na Zaborowie, to pewnie wie lepiej od nas, o co tu chodzi. Ja sobie właśnie tutaj na mapce patrzę. Tak jest, 1 maja od tunelu tu, aha. No rzeczywiście, ta widoczność jest taka sobie, bo to jest pod kątem takim właśnie ostrym dla jadących tą okrężną. Mamy telefon.
I witamy na antenie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Halo? Słuchaczu, słuchaczko. No nie, cisza absolutna.
No chyba się nie uda, niestety.
Spróbujmy jeszcze raz.
Rano w konkursie też miałem dwa razy chyba takie sytuacje, że zajętość jest.
Bo ja przypominam, nie wiem, czy jeszcze państwo się nie przyzwyczaili do tego naszego nowego tutaj systemu informatyczno-telekomunikacyjnego, że tam państwo słyszą taki komunikat, prośbę o ściszenie radia, że już państwo są w kolejce do odebrania. Prosimy się tym nie stresować, tylko spokojnie czekać, aż usłyszą państwo głos Grzegorza albo mój akurat w tej audycji. Jeszcze mamy 6 minut dzisiejszego wydania, więc śmiało, jeszcze mamy trochę czasu.
Live, że tak powiem.
Proszę wybrać numer 65 529 5529 i zaraz będziemy rozmawiać.
Zapraszamy, polecamy, mamy jeszcze trochę czasu, mamy jeszcze wolną linię, więc można naprawdę dzwonić.
Okej, a ja już wiem, o które miejsce chodzi.
A ja już widzę nawet samochód tego pana, bo lewą stroną właśnie jedzie tutaj. Nie, żartuję oczywiście, ale na podglądzie.
Na podglądzie na żywo satelitarnym. Mamy lepsze podglądy niż na to. 65 529 5529. Co tam jeszcze mamy?
I już.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Proszę pana, ja chciałbym się dowiedzieć, jak to wygląda przy mikroinstalacjach fotowoltaicznych, bo tam podobno przy takich instalacjach nie ma sensu składać tego wniosku o te limity prądowe.
Znaczy teoretycznie nie ma sensu, bo powinien pan zużyć mniej prądu niż wynoszą limity.
No tak, ale jeżeli jest instalacja, która była przykładowo inwestowana jak gdyby z tych funduszy unijnych, to wtedy ona była obliczana na tą ilość, którą się zużywa.
Aha.
I w przypadku, gdy się dokłada jakieś tam urządzenie, nie wiem, boiler czy coś takiego, to wtedy automatycznie mogłoby przybraknąć, tak?
Mhm. Mhm. Znaczy ja nie wiem, czy ustawa mówi cokolwiek o instalacjach fotowoltaicznych, jeżeli idzie o te limity, no mówi o zużyciu prądu na gospodarstwo domowe, które państwo macie na rachunkach. Ja przypominam, że limit jest normalnie na gospodarstwo domowe do 2000 kWh, co jest podobno taką średnią krajową, jeżeli idzie o zużycie prądu. Wyższe limity mają, przypominam, rolnicy, duże rodziny, osoby niepełnosprawne. Ja myślę, że jak jest instalacja fotowoltaiczna, no to nawet trochę prądu pan przeoszczędza, ale jeżeli ktoś, bo ja mówię znowu, ja nie wiem, ale może nasi słuchacze wiedzą, jeżeli ktoś z naszych szanownych słuchaczy wie, jak to wygląda, nie wiem, ma instalację, sprawdzał już, jak to wygląda. Przypominam, że jeżeli idzie o gospodarstwa domowe, to jest do połowy roku czas na złożenie tych wniosków, także jeszcze jest trochę czasu. To nam zadzwońcie i powiedzcie po prostu, żeby nam tutaj jasność w głowach zrobić, a nie żebym zgadywał.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam pana słuchacza. 65 529 5529. Czy ktoś może wyjaśnić sprawę? Limity zużycia energii elektrycznej, a fotowoltaika w domu.
Ja coś znalazłem, ale nie rozumiem tego jeszcze, więc poczytam, a odbierzmy telefon.
Czytaj.
Dzień dobry.
A my dzień dobry. Halo?
Halo?
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, ja dzwonię z gminy Osieczna, z miejscowości Kąkolewo,
Mhm.
do tutaj newralgicznego miejsca pan Adamek zna, róg wiatracznej, Rydzyńska. Tam ostatnio pokrywa była pęknięta i dziura, zgłosiłem to na policję, ale tu jest spadek 20 centymetrów i samochody siłą, to znaczy siłą, no <clears throat> samym ciężarem zjeżdżają na dół i nie ma od zarania tej takiej żółtej z napisem Gmina Osieczna skrzyni z piaskiem.
Mhm.
Ja mówiłem o tym w zeszłym roku już, specjaliści od ulic. Ja mówię, ja to raz posypałem w czynie społecznym, ale więcej nie będę robił. On mi powiedział, że ja mogę takie czyny społeczne robić. Ja robiłem czyny społeczne.
No.
<laughs> Jakby tam mieli takiego dyżurnego, który zawsze posypie, to by byli szczęśliwi. Ale chodzi panu o to, żeby skrzynię postawić, czy żeby po prostu tam piaskarka przejechała? Oj, nie ma, rozłączyło nam pana. Róg Wiatracznej i Rydzyńskiej w Kąkolewie. Ślisko, jak państwo słyszycie, tam jest... Grawitacja tam działa mocno.
I jeszcze telefon.
Mamy, dzień dobry. Nie mamy, jeszcze raz spróbujemy. Mamy jeszcze 2 minuty. 65 529 5529.
Być może teraz. Halo, dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo.
Dzień dobry, słuchamy panią.
Halo.
Halo, pani nas słyszy?
Tak.
No, to słuchamy panią.
Ja mam taką prośbę. Idąc z autobusu, wysiadając na Kąkolewskiej, idąc w kierunku Armii Krajowej, tam jest całkowicie ciemno. Chodnik po prawej stronie, który prowadzi aż do wieżowców, <clears throat> jest zablokowany i właściwie mają prawo tam samochody stawać, no ale haki są i tak dalej, a jak jest ciemno, no to nie widać iść.
Dobrze.
Idąc dalej do sklepu, do klubu Kwadrat, w tym kierunku do sklepu, tam w ogóle nie ma światła.
Mhm.
Całkowite osiedle jest ciemne.
Ale mówimy tak, o ulicy Kąkolewskiej, czy o tym odcinku od Kąkolewskiej do Kwadratu?
I od Kąkolewskiej skręcając w Armii Krajowej, jak z przystanku Armii Krajowej, dalej nie ma światła, ciemno jest, a świeci może jedna lampa.
Aha. Mhm.
Idąc dalej w prawo do kwadratu od tych wieżowców jest całkowicie ciemno. I bardzo proszę, żeby to jakoś w miarę możliwości coś tam zrobić, żeby można było.
Okej. No spróbujemy.
I tak samo jest na ulicy. Mogę jeszcze dalej?
No tak, proszę, proszę. Proszę, proszę, tak, słuchamy.
Tak? Idąc na przykład z kościoła tutaj Kąkolewską, po też w kierunku, jak mówię cały czas, na Armii Krajowej, tam na osiedle, to jest lampy są <clears throat> po lewej stronie, od cmentarza z tej strony nie są, tylko po lewej, a tam zasłaniają to światło gałęzie, które są, światło jest akurat w dużych gałęziach, także ciemno znowu.
Dobrze, ulica Kąkolewska i...
Rozumiemy się?
Tylko nie wiem jeszcze, gdzie jest przystanek dokładnie, muszę sobie znaleźć, ale już wiemy mniej więcej, chodzi o osiedle Armii Krajowej i oświetlenie tych uliczek, które są tutaj. Dobra, okej.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ciemno tam jest, jak Państwo słyszycie, a ciemności zimą to w ogóle depresyjna sprawa.
A jeszcze przy okazji, jak jest ślisko i ciemno, to już zupełnie.
To najlepiej, przypominam, w takich sytuacjach zostać w domu, a zwłaszcza seniorom szanownym to radzimy. Naprawdę, jak nie musicie, tak naprawdę, że musicie, ale także sprawa życia i śmierci, bo jak tak, to zostańcie sobie lepiej w domu. Szkoda, żebyście się połamali, bo tych lamp na pewno jeszcze dzisiaj nie będzie. A czy będą jutro, też wątpię. Trzeba będzie może na nie trochę zaczekać. Dobrze, to by było na tyle dzisiaj. Dzisiaj już koniec. Jutro o 9:15 zapraszam ponownie. Przypominam, że my jutro wchodzimy w zimę, Grzegorz?
No jakoś chyba tak.
Jakoś tak, ale to będziemy o tym gadać sobie jutro. Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.